Pomalućku łowieczki moje, hej, chore dolinami. Jo je baca bardzo stary, nie dożyjem do jarzy. Ej, dili, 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 daj du. Ej, dili, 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 daj du.
Witajcie, dzisiaj spotkanie na Scycie Abrahamowa. Łączymy się tutaj z góralem śląskim Józefem Michałkiem, wielkim pasjonatem, działaczem dla pasterstwa u mnie na bacówce, na owczarni.
Powiadało się, że święty Jurzy trowę burzy. Jak nie poleje, to już nim nie było co bydełka na trowę wyganiać. Musiała przyjść burza, musiał przyjść deszcz, wyczyścić ten teren. Święty Jerzy on jest pokazywany na koniu i ma taką dzidę w ręce i bije do smoka. Ten smok to stare, złe rzeczy. Tak też całą tą zimę te stare, złe rzeczy trzeba poniechać, a nic tylko się brać i wybierać do Ludźmierza. Do Ludźmierza jak pojechali baczowie, to już wiadomo, trzeba było naczerpnąć wody, zanieść do świątyni, do Matki Bożej Ludźmierskiej, tam poświęcić, a każdy do słoiczka, do siafli jaki nalewał, co by statek swój, łowieczki, kierdelek poświęcił. A jeszcze jedna rzecz ważna, tam w Ludźmierzu, tam w Ludźmierzu czekały szczapy.
Szczapy.
A to nie były byle jakie szczapy, to były szczapy, co się święciło łogień w Wielką Sobotę. Tak przy tym łogniu nadpoliło się wielki szajt, a ten szajt się podzieli na małe szczapki, a każdy baca tą szczapkę weźmie, a pierwszą watrę w swojej bacówce zapolił od świętego ognia ze Wielkiej Soboty, od pierwszego światła, tak to można powiedzieć. A o tym czasie już wszyscy byli zjednani. Już było wiadomo, który juchas do którego baczy pójdzie. A jak przyszli do baczy, to wbijali siekiery do ziemi, skrzyżowane, a łostrzem ku sobie. Tak to była przysięga baczowsko.
A to po co?
Tak też żaden juchas, jak tą przysięgę dał, to słowo swoje zawiesił na tym, na tej sikierze, tak nie miał prawa od łowiec odejść. Jak odeszedł od łowiec, to musiał mieć świadomość, że ta sikiera mogła być użyta przeciwko niemu. A tak też była ta przysięga, obowiązywała do świętego Michała. Na świętego Michała wbijało się znowu siekiery do ziemi, ale już łostrzami precz od siebie.
I tak też, no mamy tą wiosnę, mamy te łowce, dobrze, że są te łowce tu na Żywieckim, ja zawsze powiadam, dobrze tak doczekać czasów, kiedy by na Żywieckim było dwadzieścia pięć tysięcy, trzydzieści tysięcy łowiec, najlepiej trzydzieści tysięcy.
O, co by się do tego odrodziło, to jeszcze się musi paru ludziom <laughs> chcieć z łowcami narobiać. Na razie to pomalutku, pomalutku idzie, no.
I jak się nie chce, to nie ma. Jak się nie chce, to nie ma.
Jak się nie chce, to nie ma, to prawda jest, no.
No, z niczego nic nie, nic nie będzie, a e, tu niewiele temu chybio, bo pola, łąk jest pod dostatkiem.
Jest.
Ludzi, no też jeszcze mamy chyrnych górali wszytko, nie? To, co brakuje, to brak pojęcia. Ludzie się rozeszli od siebie. W pasterstwie to była jedna wspólnota. Jak się robiło mieszanie łowiec, ludzie jako w tej pieśni, tej, tej bałkańskiej, byli jeden z drugim, a pilnowali jeden drugiego. Tak też jak ta przysięga zapadła, co o nich powiadał, tak też się wszystko musiało udać. Dziśka żaden przysięgi dawać nie chce, dziśka każdy inny papier pokazuje, jakieś umowy, to jest nic nie warte. Jak człowiek nie ma słowa, nic z tego nie będzie. Tak też jakby się mnie kiedy spytał, jakie są tu największe przeciwności ku temu, co tych łowiec nie ma na Żywieckim, no to są ludzie. To jest to, że ludzie już nie znają słowa. Co to słowo znaczy, nie?
Nie działają razem, nie działają razem. No ale jest też to robota, trzeba powiedzieć, ciężko. Jest to robota na polu. Jest to robota nieraz efektu niepewno i to myślę, choćka nie jednego odstrasy od tego.
No tego żaden nie pojmie, co to jest za robota, bo to jest więcej być przy tych łowcach niż przy każdej innej robocie. Bo my teraz mamy ten czas baranka. Mamy za chwileczkę Wielkanoc, będziemy te potrawy święcić, będziemy mieć na stole tego baranka z cukru albo z ciasta, zamiast prawdziwą jagnięcinę. I zamiast tego, co się czyto, niech każda rodzina baranka będzie mieć. A jakby był baranek duży, a rodzina mała, niech się podzieli ze sąsiadem. Jak baranka prawdziwego, jak jagnięcia nie będzie na stole na Wielkanoc, tak też łowiec na Żywiecczyźnie też nie będzie. Bo nam się podoba cukier, nam się podoba ciasto zamiast jagnię. Baranek prawdziwy. No inaczej, no to nas świat pochłonie.
A w jakich czasach jeszcze tak było, że ludzie na Wielkanoc tego baranka jodali? No bo z tego co ja wiem, to jeszcze teraz może tak we Włochach, na Bałkanach jedzą tego baranka, a u nas ile lat już tak jest, nie je się tego baranka.
U nas przyszły czasy, jak się to mówi, gruli ziemnioczka. I ludziom się zdawało, no bo w gruniach się do, dobrze darzy y, y, ziemnioczek, że to rolnictwo tu zadziało. Zaczęli łorać te nasze pasionki, miedze wysokie nawet na metr, widać to wszędzie. Okropnie gazdowali. I udało się im y, wmówić, że dobrobyt w górach to jest orka.
A nic y, gorszego w, góru, w górach jak łorać ziemię. To jest tak, jakby ją kaleczyć, jakby ją rozcinać nożem. Wszystko dobre z tej ziemi potem wiater poniesie, woda wypłucze. Dobrze było, jak były łowce. Bieda przyszła, jak zaczęło się rolnictwo. Pasterstwo a rolnictwo to są dwa światy. Ja to mówim świat Kainowy i świat Ablowy. Wiadomo, że my są skazani na to, żeby się dogodać. Jak się Kain z Ablem nie dogodzę, też z tego nic nie będzie. Jak Kain z Ablem przyjdą ku porozumieniu, to i na stole położą dobrą baraninę, dobrą jagnięcinę. Kiedy to było? Syr, nasz chleb pasterski, był jak się ziemi nie orało. Jak kiedy pamiętam te tereny, te, te czasy, to już wie, że było i mięso jako dań barania, i syr jako syr wołoski chleb. I tak też w najstarszych dokumentach jest napisane po łacinie. Chleb, czyli syr wołoski, czyli tort. To było podstawą życia w górach. Chciałbych, mnie by się to podobało, gdyby to wróciło, gdyby tu i z Beskidu Śląskiego, bo my są, jak się to mówi, sąsiedzi, przez Kamesznicę, przez Szare. U nas Szare kiedyś się mówiło śmierdziówka. Stare, dawne czasy, kiedy, kiedy tam ludzi przysypało. Kiedy tam y, cała wieś, się, tak, cała wieś pomarła.
Śniegiem.
Kamesznica, no kaś są Kamesznice? No Kamesznice są na Bałkanach. Jak to chce jeszcze jechać kany do Kamesznicy, to se jedzie albo do Serbii, albo do Czarnogóry. Tam są Kamesznice.
Tam uwidzi kamesznicę.
Tam Kamesznice zobaczy.
Ciekawe.
I y, nie Kamesnica, tylko Kameśnica. Tak też było na najstarszych dokumentach wszędzie z tym się i z takim zmiękczeniem również na tych Bałkanach. Cóż, łowieczki, no życzmy sobie, co by i syrek był, i rzęcica była, i hurda była. Kiedyś i na Żywieckim to był główny ser pasterski. Buncu na sałasie nie wolno było ruszyć. Bunc był na bryndze i bryndza była dla gazdów. A pasterz miał hurdę. Umiał ją zrobić, a też trzeba wiedzieć, że to był najlepszy na sałasie syr. Wartałoby wrócić do tego przysmaku. Są tacy, co się już specjalizują. I nic lepszego. Także życzmy sobie, żeby i tu na Żywiecczyznie, i u nas na Beskidzie Śląskim, w Brynnej w tym roku będzie bryndza już też robiono. Wracajmy do tego chlebiczka pasterskiego. A jako i górale śląscy, tak żywieccy, łorawscy, podhalańscy, czorni nad Popradem, a dalej po Karpatach całych, żeby ten pasterski chyr nie zaginął.
Dla W G Media ze Spodków Jabranowa Jan Stopka.